Witajcie. Super pytanie. Za co lubię Kraków? Kraków lubię za wszystko, a szczególnie za to, że jest wiele odpowiedzi na pytanie, co łączy Kraków z prowincją. Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę szlakiem Jana Zawiejskiego, czyli co łączy Kraków z Krynicą. I na początek naszego spotkania wybrałam Teatr imienia Juliusza Słowackiego. Jest to budynek, który został zaprojektowany przez Jana Zawiejskiego. I tu ciekawy przykład tego, że jego kariera zawodowa nie rozpoczęła się w Krakowie, tylko rozpoczęła się na prowincji, ale o tym będziemy sobie jeszcze mówić. Natomiast z pewnością ten budynek jest jednym z najbardziej znanych jego realizacji. Witam Was w nowym miejscu. Ci, którzy eksplorują Małopolskę, już wiedzą, że jesteśmy na deptaku w Krynicy Zdroju. A budynek, który przed nami, to ten, który jest bohaterem naszego spotkania w Krynicy, czyli Stary Dom Zdrojowy. To właśnie wygranie przez zespołu architektonicznego Julian Niedzielski, Jan Zawiejski konkursu na architekturę Starego Domu Zdrojowego otworzyło panom drzwi do kariery architektonicznej na poziomie europejskim. Stary Dom Zdrojowy, wtedy nazywany Domem Zdrojowym, powstał dlatego, że zarządcy w Wiedniu dążyli do tego, żeby Krynica stała się uzdrowiskiem, a jednym z wytycznych było posiadanie domu zdrojowego. A ponieważ zarządcy w Wiedniu porządnie uposażyli finansowo ten konkurs, bardzo wiele prac wpłynęło, a wygrał projekt w stylu historycznym naszego bohatera Jana Zawiejskiego wspólnie z Julianem Niedzielskim. Stary Dom Zdrojowy w Krynicy Zdroju. Myślę, że przyjemnie jest się uczyć w pięknym miejscu. No i dotarliśmy na róg Kapucyńskiej i Loretańskiej i stoimy przed zespołem szkół energetycznych. Jesteśmy na początku XX wieku i patrzymy na budynek Akademii Handlowej. A jeśli wracamy z powrotem do XX wieku, to patrzymy na zespół szkół ekonomicznych, a znajdujemy się na skrzyżowaniu ulic Straszewskiego i Kapucyńskiej. Tak. I to oczywiście nie wszystkie realizacje, które są niemymi świadkami historii tej pięknej pracy architektonicznej Jana Zawiejskiego, ale moje zadanie nie polegało na tym, żeby zrobić inwentaryzację jego prac, ale głównie chodziło o to, żeby zainteresować nas wszystkich twórczością tych, którzy działali nie tylko w Krakowie, ale również w całej Małopolsce. A więc fantastycznych eksploracji, miłych odkrywań i do zobaczenia w Małopolsce.